Spotykamy się w tym roku znowu przy choince dla Ulmów w muzeum, które jest symbolicznym domem rodziny Wiktorii i Józefa Ulmów. W tym roku wróciły do nas dzieci, dzieci ze szkoły podstawowej imienia Sług Bożych Rodziny Ulmów, które przygotowały te ozdoby choinkowe, tak jak robiły to ich starsze koleżanki i koledzy przed laty, przed pandemią. Ten czas pandemii rzeczywiście trochę zmienił nasz czas, funkcjonowanie także i muzeum, ale staraliśmy się przez ten okres pamiętać, że przesłanie z Markowej trafia wraz z choinką dla Ulmów do wielu rodzin, do wielu miejsc, do wielu muzeów, społeczności, którym bliska jest kultura pamięci, ta, o której mówimy także w tym muzeum i którą tworzymy w tym muzeum.
Noc cicha w śnie, a ty nie śpisz, nie. Gdzieś jeszcze brzmią dzwonki wesoło. Pasterze śpią już, Aniołków chór tuż.
Szanowni Państwo, spotkaliśmy się przy choince u Ulmów w miejscu szczególnym, w czasie też niezwykłym, świątecznym, w czasie, który pozwala na pewną refleksję. Z uwagi na to, gdyż rodzi się życie, rodzi się miłość. Miłość, która przychodzi do nas, która zaprasza nas do współudziału, do życia w prawdzie, do życia w świetle, do życia dającego radość, dającego szczęście. I z tej właśnie okazji chciałam życzyć Państwu dużo radości, dużo miłych, przyjemnych chwil spędzonych podczas spotkań świątecznych przy wigilijnym stole, dużo dobra i życzyć Państwu dzielenia się tym dobrem, dzielenia się radościami i szczęściem, a niech wspierają nas w tym właśnie słudzy Boży Rodzina Ulmów, a również niech darzą nas swoimi owocami, błogosławionymi owocami. I tego właśnie wszystkiego życzy Państwu Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Markowej.
Jezusa małego. Lulajlu, lulajlu.
Święta, które się zbliżają dla chrześcijan, są w szczególny sposób znakiem nadziei. Chrześcijanie wierzą, że to Bóg wkroczył w losy świata, tam w Betlejem. I dzisiaj, kiedy myślimy o tym także przez pryzmat tej wiadomości o rychłej beatyfikacji rodziny Ulmów, widzimy, że to jest szczególne zwycięstwo. Zwycięstwo, które przyszło po śmierci, po ofierze tych ludzi. I niech to będzie także nasze orędzie z Markowej do wszystkich, którzy szukają poprzez muzea, poprzez instytucje kultury pamięci Nadziei. A zatem, tak jak życzą sobie chrześcijanie, wierząc, że jednym z imion Boga przychodzącego do Betlejem jest imię Księcia Pokoju, życzmy sobie, żeby pokój i w te święta, i w ten nowy rok zagościł w jak największej liczbie najpierw serc ludzkich, a potem domów, wspólnot, narodów, bo przypomnieliśmy sobie także przez ostatni rok, że wojna jest częścią nie tylko naszej historii, ale także i naszej, jak widać, powtarzającej się rzeczywistości. Życzę wszystkim Państwu pokoju.
Lulaj, lu, lulaj, lu, lulaj, lu, lulaj, lu.